Witam Cię, drogi widzu, w pierwszym filmie na moim kanale. Ja jestem Majer, a to jest DCS World. W pierwszym filmie chciałbym Ci przedstawić, powiedzieć, czym się będę zajmował, czym stricte jest DCS oraz co możesz tu znaleźć i zaprosić Cię do oglądania. Tak jak wspomniałem, jestem Majer, mam na imię Rafał, jestem pasjonatem lotnictwa od dzieciństwa. Kiedyś chciałem zostać pilotem wojskowym, niestety dolegliwości zdrowotne przede wszystkim w postaci wzroku nie pozwoliły mi na to. Jednakże realizuję swoją pasję przy użyciu technologii, czyli przy użyciu DCS-a, gdzie możemy zasiąść właśnie za kokpitem każdego praktycznie samolotu, z tych bardziej ikonicznych oczywiście, i wziąć, że tak powiem, los w swoje ręce. Czym jest DCS? DCS jest w tym momencie najbardziej realistycznym symulatorem na rynku, czyli obejmuje, że tak powiem, samoloty od drugiej wojny światowej do czasów współczesnych, takie ikoniczne maszyny jak P-51 Mustang, BF-109, jak Spitfire, jak F-14 Tomcat, jak F-16 Viper, bądź też F/A-18C Hornet, w kokpicie którego siedzimy w tym momencie. DCS, tak jak już wspomniałem, jest najbardziej realistycznym symulatorem, jaki można w tym momencie spotkać, gdyż samoloty w nim zostały odwzorowane na podstawie dokumentacji technicznej, którą udało się zdobyć twórcom, czyli firmie Eagle Dynamics. Tak jak wspomniałem, zostały odwzorowane, tak dokładnie jak to było tylko możliwe, w związku z czym równie dobrze do DCS-a można używać manuali, które wydawane były w rzeczywistości do samolotów. Czyli zakładając, że na przykład pilot sił powietrznych polskich otrzymał manual do samolotu F-16, którym będzie latał, równie dobrze mógłby usiąść do DCS-a i z tego manuala skorzystać. Przekładając wszystko, co w nim znajdzie, wszystkie informacje o działaniu systemów na samolot w grze, gdyż w grze również te systemy są zaimplementowane, również działają i również są zrobione tak dokładnie, jak to tylko możliwe. DCS jest podzielony na moduły. Moduły są płatne, oczywiście, gdyż twórcy jakoś muszą na tym zarobić, jednakże <clears throat> udostępnili trzy, przepraszam, darmowe moduły. Pierwszym z nich jest mapa Kaukaz. W tym momencie znajdujemy się na mapie Zatoka Perska, która jest mapą płatną, jest mapą z z DLC. Natomiast podstawową mapą dla DCS-a jest Kaukaz. I na Kaukazie rozgrywać się będzie większość serwerów, większość misji, z racji tego, że po prostu większość graczy będzie z tej mapy korzystała. Kolejnym darmowym modułem jest Su-25T, który odwzorowuje samolot szturmowy, również można za jego sterami zasiąść. I jeszcze jednym darmowym modułem jest TF-51, czyli po prostu treningowa wersja samolotu P-51 Mustang. Moduły <clears throat> są mniej lub bardziej skomplikowane. Te mniej skomplikowane operowane są przy pomocy klawiatury i skrótów klawiszowych. Do takich modułów zaliczamy chociażby F-15 czy MiG-29, a także moduły bardziej skomplikowane, w których przełączniki w kokpicie, jakie na przykład widać w tym momencie na ekranie, z racji tego, że Hornet jest jednym z modułów bardziej skomplikowanych. Można wszystko kliknąć, przełączyć, dostosować do własnych preferencji, odczytać wszelkie informacje z ekranu. Po prostu tak naprawdę wszystko w tym samolocie jest interaktywne. Jeżeli chodzi o same moduły, to tak jak wspomniałem, obejmują one samoloty, mapy, również tak zwane asety, czyli zestawy jakiejś zawartości charakterystycznej dla danej nacji. Wszystko, co będzie nagrywane o DCS-ie, będzie tylko i wyłącznie w języku polskim, z tego, że po prostu na YouTubie można znaleźć wiele informacji, wiele tutoriali, wiele materiałów DCS-a, ale tylko i wyłącznie w języku angielskim. Jakieś tam pojedyncze filmy w języku polskim widziałem, natomiast chyba nikt nie wziął się za to, że tak powiem, na poważnie, żeby przygotować jakieś naprawdę dobre tutoriale, żeby dostosować to, że tak powiem, do nowoczesnych czasów, z racji tego, że DCS też się zmienia na przestrzeni lat. W tym momencie ja korzystam z wersji Open Beta, ponieważ do Open Bety wchodzi najwięcej aktualizacji, najczęściej wchodzą aktualizacje i zawsze Open Beta ma najświeższe wszystko. Oczywiście zdarzają się też jakieś tam bugi, tak? No niestety trzeba się z tym pogodzić. Tak jak wspomniałem, wszystko będzie w języku polskim, wszystko będzie przystępne dla laika, czyli stworzę to w ten sposób, żeby każdy mógł spojrzeć na to, mógł zobaczyć, jak to działa, zobaczyć, czy go to interesuje, nie tylko jakiś pasjonat lotnictwa, nie tylko jakiś człowiek, który przelatał już w DCS-ie 500, 600 czy 1200 godzin, ale także ktoś, kto po prostu chciałby się tym zainteresować, tylko nie wie, z której strony to ugryźć. Na kanale mogą się pojawić też inne materiały o lotnictwie z czasem. Chciałbym na przykład odwiedzić bazę lotniczą w Łasku czy w Mińsku Mazowieckim i jakoś relację nagrać, natomiast wiadomo, że lotnicze bazy wojskowe są miejscem trudno dostępnym dla cywila, więc może to być utrudnione, jednakże jeżeli będzie tylko to możliwe, jak najchętniej tam po prostu coś nagram. Chciałbym też w przyszłości oczywiście jakieś tam historie lotnicze umieścić, bądź może jakiś wywiad z pilotem, jeżeli się zdarzy taka okazja. Jak najbardziej też się to pojawi.
Poza tym można też napotkać będzie te filmiki z innych gier. Oczywiście będzie to treść drugorzędna, jakoś tam dodatkowo gdzieś nagrywana pobocznie. Też na początek jednak będzie tylko i wyłącznie DCS, z czasem może się pojawi na przykład War Thunder czy jakaś strategia RTS, ponieważ jestem jednak wielkim fanem RTS-ów. Jeżeli chodzi o konfigurację, jakiej używam do DCS-a, DCS mam odpalony na wysokich ustawieniach, predefiniowanych wysokich ustawieniach, tam kilka opcji jeszcze dodałem. W trybie single player w 60 klatkach na sekundę mi to działa. Konfiguracja, jakiej do tego użyłem, żeby to tak działało, to procesor Intel Core i7-4790K, niepodkręcany, działa bodajże na 4 GHz podstawowo na rdzeniu, w trybie turbo do 4.3 czy 4.4, nie pamiętam w tym momencie. Karta graficzna Gigabyte G1 Gaming GTX 1080, też również niepodkręcana w żaden sposób, 16 GB RAMu i dysk SSD. Myślę, że to są najbardziej kluczowe komponenty, które pozwolą na odpalenie DCS-a w 60 klatkach na sekundę w wysokich ustawieniach. Tylko podkreślę, że to działa dla trybu single player. Multiplayer nie został jeszcze tak dobrze zoptymalizowany, natomiast jeżeli ty, drogi widzu, na takiej konfiguracji potrafisz odpalić DCS-a w 60 klatkach na sekundę w wysokich ustawieniach, chętnie przeczytam o tym w komentarzu, chętnie zastosuję to u siebie, ponieważ niestety mi się nie udało tego zoptymalizować lepiej. Zawsze są jakieś spadki do 30-35 klatek i zaczyna się to ciąć, co jest dla mnie wysoce irytujące. Oprócz tego, oprócz procesora, grafiki, RAMu i dysku, używam także dwóch urządzeń peryferyjnych. Jednym z nich jest tak zwany head track, czyli urządzenie do śledzenia ruchów głowy. Head track pozwala na ruszanie kamerą w symulatorze bez użycia kończyn, że tak powiem, bez użycia rąk, czyli przy użyciu ruchów głowy. Składa się zazwyczaj z urządzonka, które przyczepia się gdzieś do słuchawek, niektórzy jakąś tam specjalną czapkę noszą i do czapki przyczepiają. Urządzenie składa się z trzech diod, które widoczne są tylko i wyłącznie w podczerwieni. Do tego jest kamerka, która to wyłapuje i na podstawie ruchu tych trzech diod w płaszczyźnie rusza się głowa w kokpicie. Oczywiście działa to też w jakiejś tam skali, tak? To nie jest tak, że my obrócimy głowę do tyłu i dopiero wtedy pilot spojrzy, że tak powiem, za siebie, ponieważ nie miałoby to żadnego sensu. Niewidoczne byłoby nic na ekranie, tak? Dlatego my obracamy na przykład o 10 stopni w lewo, pilot obraca już głowę na przykład o 90 stopni w lewo. Druga rzecz to jest joystick. Joystick firmy Thrustmaster model Hotas X. Nie jest to model wysokiej półki, jednakże spełnia swoją rolę, ma oddzielną przepustnicę, wystarczającą jak na ten moment liczbę przycisków. No niestety zaczyna już troszeczkę trzeszczeć. Myślę, że to jest kwestia już dopasowania, że tak powiem, elementów, nasmarowania i wyczyszczenia.
Także drogi widzu, jeżeli tak jak ja jesteś pasjonatem lotnictwa, jeżeli chciałbyś się zainteresować symulacją lotniczą, chciałbyś zobaczyć, jak to wygląda od środka, zapraszam Cię do oglądania i myślę, że będziemy się regularnie widywać. Chciałbym te filmy umieszczać przynajmniej 3-4 razy w tygodniu z czasem. Na początek może 2 razy w tygodniu, żeby wszystko pogodzić czasowo. Także zapraszam Cię do oglądania i widzimy się w następnej serii.